Cześć wam wszystkim. Dzisiaj mamy Peugeota trzy tysiące osiem. Żadna robota, bo wymiana tarczy klocków i końcówki, ale to nie o to chodzi. Chcę wam nagrać film, pokazać, bo kiedyś miałem samochód, co wam pokazałem, że miał przejechane ileś tam tysięcy i był bardzo brudny. Mówiliście, że to każdego sprawa, jak ma się tam zajmować swoim samochodem i w ogóle. Teraz mam drugi samochód, który ma przejechane sto trzydzieści trzy tysiące i jeździ nim kobieta. I teraz wam pokażę, pomijając to, że tam zwymiotować można jak wsiadacie, to zobaczcie, jak kobieta ma w samochodzie. Proszę bardzo. Proszę, siedzenia. Zobaczcie tu na ten brud. O. Proszę. E. Mówię wam, naciągasz. Proszę. Tam po tamtej stronie już nawet nie będę szedł, tam są jakieś skórki od banana. Powiem wam, że normalnie gdyby nie miał już gratów do niego, to bym odmówił kobiecie naprawy tego auta, nie? Tak samo tutaj psa wozi, sierść wszędzie. Mówię, tutaj jak to kolega określił, ktoś by się tu zesrał, to, to nikt by nawet się nie zorientował. Masakra. I nie powiecie mi, że to jest czysty, nie wiem, czyści ludzie. No zobaczcie, przecież to... A żeby nie było, że kłamie, sto trzydzieści trzy tysiące samochód przejechany. Nie no, po prostu szkoda słów.